Siemanko, z tej strony Blady theHunter, witam was wszystkich serdecznie w kolejnej odsłonie filmiku z gry theHunter Call of the Wild. Tym razem przygoda na sawannie. Tutaj możecie zobaczyć miejsce, które opisywałem w filmiku, jest żerowanie oryksów, jest to strefa żerowania, a oto też okazy, które udało się w nich upolować. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, w którym miejscu to było, to zapraszam do filmiku z żerowania oryksów, który jest na moim kanale. Jak możecie zobaczyć, samica diamentowa oryksa. Kolejne zwierzę to gnu. Zobaczcie, jakie piękne. Piękna złota piąteczka. Jest to poranna strefa żerowania. I oto kolejny fantastyczny diament w mojej kolekcji. Tutaj macie miejsce, to jest dokładnie ta strefa. A teraz legendarny lew. Zobaczcie, schowany w krzakach. Na bardzo fajnym miejscu na lwy, ogólnie na strefie wodopoju. Są to dwa takie blisko położone koło obok siebie jeziorka. Jedno w kształcie litery L. Także lew został upolowany na tym drugim. Będzie to pod koniec filmiku za pokazane. Zrzut ekranu jest wycięty z filmiku, dlatego nie ma presji łowieckiej. Król sawanny został upolowany. Niestety do diamentu troszeczkę zabrakło, ale jak nie tym razem, to następnym.
Kolejna samica oryksa z tego samego miejsca, z którego była pierwsza. Także zachęcam do obejrzenia filmiku z żerowania oryksów. Sprawdźcie u siebie, jeżeli nie uda wam się znaleźć fajnych zwierzaków u siebie, wchodźcie na sesje wieloosobowe. Tam spróbujcie poszukać swoich okazów. Tutaj mamy legendarnego bawoła afrykańskiego ze strefy żerowania przy prawym górnym jeziorku. Miejsce będziecie mogli zobaczyć pod koniec filmiku. Także to by było na tyle. Zapraszam do komentowania i subskrybowania kanału. Oraz dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie oraz zapraszam na kolejne odcinki z gry theHunter: Call of the Wild.
I can't explain why my whole world is feeling so far away. My reflection, it seems so fake. When will the night separate this
PlayStation.